Włączyłem nagrywanie w tym momencie. Czy tak się nagrywa filmy? Teraz nie wiem, czy ja mam mówić do was, czy ja mam mówić do osoby, która to będzie oglądała na filmie, czy mam mówić do osób, które to będą oglądać. Ja na przykład jak nagrywam filmy, jak nagrywałem, albo jak mówię na streamie, to też często mówię jakby w drugiej osobie, że wiecie, do ciebie. Mówię do ciebie. Jak powinienem mówić? Mówić do ciebie? Mówić do was? Mówić do was na czacie? Nie mówić. Okej. Czemu? Mam szklankę ze spermą obok łóżka. Ty do mnie dzwoniłeś na jakiej? Czemu? Odzwaniam. Halo.
Halo, o, siema. Dzwonię do ciebie, żeby ci wyjaśnić te emotki.
Poka.
Oceń. Czy jest lepsze, czy nie?
Nie wiem. <laughs>
<laughs> Nie wiem i chuj.
Dać kamerkę kolegi. On nie ma kamerki. Masz kamerkę? Chcesz włączyć kamerkę?
Mam kamerkę, mam.
Mogę ci na chwilę pokazać. Jest jakiś lepszy sposób na przechwytywanie niż po prostu przechwytywanie okna Discorda?
Nie znam takiego sposobu. Ja jak robiłem streama z Sea of Thieves kiedyś, w 4 osoby, to robiłem 4 przechwytywania okna Discorda <laughs> i ucinałem tak altem wszystkich kamerki. <laughs> Ale jakoś! O kurwa! <laughs> Zostaw mnie!
Ech.
Czekaj, zapalę sobie lampeczki.
O nie. Czemu tak migają?
Bo to są takie świąteczne na choinkę, tylko że ja sobie wziąłem o takie je na ścianę.
Okej.
Dobre, pomarańczowe.
Musimy zrobić filmik. Tak, żeby poinformować użytkowników, bo jakby musicie sobie zdać sprawę, ile osób regularnie wchodzi na moje streamy. Te osoby, one jakby na streamie to ja mam average ostatnio po, nie wiem, 100-200 osób, tak pomiędzy. Między 100 a 200 osób zazwyczaj siedzi na tych streamach. Prędzej 100 niż 200, ale nieważne. Jakby nie o to teraz chodzi, okej? Już nie psujcie mi humoru. Na YouTubie ostatni filmik akurat się słabo klikał. Ten z Isaaca. Mimo że uważam, że jest zajebiście śmieszny. Powinniście go obejrzeć. Jeżeli go obejrzeliście, obejrzyjcie jeszcze raz. Isaac nie przyciąga, to zmienię miniaturkę trzeci raz. I wywalę Isaaca z miniaturki. Co na to? Musimy, patrzcie, ja wam pokażę proces twórczy, jak wygląda robienie filmu na moim kanale. Odpalacie sobie notatnik, dawno nie nagrywałem filmu, tak po prostu. Odpalacie sobie notatnik, taki o na przykład, może być mniejszy. No, akurat dużo skryptu nie będziemy potrzebować. I piszesz, co chcesz zrobić. Możesz na sobie tytuł wymyślić, na przykład tytuł roboczy, kao speedrun na streamach. Fajne.
I teraz musisz, co musisz powiedzieć na filmie. Więc tu na pewno musi... <laughs> Więc. Klipy z KO. Ważne, żeby siadło przy tym skipie, bo to jest najważniejsze. Gej bobry, gej bobry! Powtarzam. Bobry geje, gej bobry. Ładnie zaprosić na stream. Co potrzebujemy zrobić jeszcze? Napisz do scenariusza, że jest tam generator. To ważne. Powiedzieć, że to w sumie powinno być gdzieś na początku. Wyścig, speedrun, KO z Awięc i Sitosz, Sitek, generator, Friday. Czy ktoś jeszcze do niego mówi
Generator frajdy.
charytatywny? Bo nie wiem, czy wiecie, ale tam podczas tego wyścigu mamy mieć odpaloną zbiórkę jakąś czy coś, jeżeli się nie mylę. I to będzie za 2 tygodnie, bo to jest pierwszy weekend lutego. W pierwszy weekend lutego. Chyba. Co jeszcze mogę powiedzieć na filmie? <laughs> Żeby oglądali do końca. O! Dobry film z Isaaca. Chyba przegapiliście. Czy to prawda, że aktualnie mam najlepsze PB? PB to jest skrót od Peanut Butter and Jelly. To jest taka kanapka popularna w Stanach Zjednoczonych, jakby ktoś nie wiedział. To jest, uwaga, to jest pierwszy raz widzę tę reakcję. To jest prawdziwa reakcja Awięca na to, jak przeszedł KO.
O kurwa! O, ja pierdolę! O kurwa!
Ile on miał wynik? Bo nie spojrzałem. Godzina 6? No to ja mam godzinę 7 przecież, to nie mam lepszego wyniku. Godzinę 4 mam? Aha, bo to jest jakieś inne PB. O. Uwaga, pokazuję reakcję na tą informację.
Pokonałeś mnie!
Jaki wynik miała Bizo? Sitek w sumie nie wiadomo, jaki ma PB i co robi. Sitek tam jest tylko po to, żeby podbić wyświetlenia. A najważniejsze. Zapraszam do subskrypcji, do zostawienia łapki. Wow, co za znak? Łapki w górę, subskrypcji, komentarza, obejrzenia ostatniego filmu z The Binding of Isaac.
Zapierdol dzwona. A, i powiedz kolegom. Czy mówiłem już, że mam najlepsze PB? Najlepsze PB mam. Najlepsze. Najlepsze. I Przemek mówił, że będziemy zbierać... Co mówił? Będziemy podczas wyścigu zbierać na otwarte klatki. Czym są otwarte klatki? To są jakieś schroniska są, czy co to jest? Bo ja patrzyłem, ale... Twórz nam od cierpienia zwierząt, okej? I co to znaczy? Dobrze, ale mogę się dowiedzieć, co robicie. Co roku na fermach futrzarskich w Polsce i Europie rodzą się i giną miliony zwierząt. Los zwierząt futerkowych, petycja o wprowadzeniu zakazu hodowli zwierząt na futro w całej Europie. Bronią furasy, bez kitu. Dosłownie gramy w grę, która polega na tym, że się nie uwalnia bobrów z klatek. <laughs> Dosłownie skipujemy uwalnianie zwierząt w grze. W ogóle jakoś tak mało... Weźcie, zapierdolcie ruch na czacie, żeby nie było, że mam martwy stream. Weź, zróbcie, napiszcie, możecie, nie wiem, zareklamować swój serwer Minecraft. Napiszcie cokolwiek, błagam. Discord! Zapraszam na Discord i inne social media. To znaczy Instagram i Twitter. <laughs> Okej, już. I Twitch. Twitch. Czy mogę już zatrzymać nagrywanie? Aha, i na PB mam najlepsze jak coś.